Szczęść Boże, bardzo się cieszę, że Was widzę. Super. Zbieramy się, widzę. I zaraz będzie modlitwa, także szykujemy nasze serca do modlitwy, którą zaraz poprowadzimy razem. Szkoda, że nie ma Józefinki, żeby tutaj na Was poczekała w tym miejscu teraz, no ale ja też siedzę wygodnie. Może Józefinką taką nie jestem, chociaż troszeczkę jak kosiarka przyjechała mi przez głowę, to teraz trochę ją przypominam. Ale pozdrawiam też Zakopane i Świdnicę i wszystkie miasta, Warszawę i każde miasto, które się dołącza do modlitwy. Wszystkie dzieci bardzo serdecznie witam. Cieszę się, że jest nas coraz, coraz więcej i już za chwilę ruszamy z modlitwą. Już za chwilę ruszamy z modlitwą. I z Irlandii Was pozdrawiamy, i z Miechowa. Też super. I z Wrocławia. Bardzo dobrze, że jesteście i że razem możemy tworzyć taką wspólnotę stanięcia wieczornego przed Panem Jezusem. I z Cieszyna, i z Kaniowa, i z Wiśniowej Góry też Was pozdrawiają. Wszyscy tutaj jesteśmy razem. Od razu Wam powiem, może jeszcze nie zapomnę powiedzieć na końcu, że jutro Was zapraszamy też na kanale naszym dla dzieci na dziewiętnastą, żeby się pomodlić razem wieczorem zesłanie Ducha Świętego. Zapraszamy Was szczególnie do internetu. Będzie o dziewiętnastej, jutro nie ma modlitwy o dziewiętnastej, tylko będzie od razu transmisja z Kościoła i modlitwa z Kościoła. Tylko że będzie trochę dłuższa. Będziemy śpiewać, będziemy się modlić jutro. Ile kto z Was wytrzyma, od dziewiętnastej do dwudziestej, a potem o dwudziestej będzie msza święta. Jak będziecie mieli siłę, to też zostańcie. Ale pamiętajcie, że jutro modlitwa jest dłuższa, czyli nie parę minut, ale naprawdę będzie trwała godzinkę. Jutro z mocnymi w duchu, z całym zespołem, przed zesłaniem Ducha Świętego. Taka będzie jutro dobranocka, dobranoc, modlitwa na dobranoc. Modlitwa specjalnie dla Was z Kościoła. Dobrze, zaczniemy naszą modlitwę. Proszę, żebyście przygotowali teraz swoje ręce, swoje oczy, żebyśmy mogli się pomodlić. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Powiem wam teraz, opowiem wam dzisiejszą Ewangelię, dlatego proszę, żebyście zamknęli teraz na chwilkę oczy i spróbowali sobie to wyobrazić. Pan Jezus stoi teraz nad jeziorem. Nad jeziorem i w łódce na, w jeziorze są apostołowie, kilku apostołów, którzy skończyli łowić ryby. Te ryby było bardzo dużo i jak już dopłynęli do Jezusa, to teraz na brzegu jeziora stoi Jezus i są apostołowie. Ryby są upieczone, smaczne. Jak ktoś z was lubi takie ryby z grilla albo z ogniska, one na pewno były bez ości, bo jak przy Panu Jezusie wszystko jest bez ości, dobre, smaczne. Zjedli te ryby i Pan Jezus bierze Piotra na bok, świętego Piotra. Pan Jezus ma ręce przybite i zadaje Piotrowi trzy pytania. Właśnie nad brzegiem morza, po zjedzeniu razem śniadania. Pytanie jest: Piotrze, czy mnie kochasz? Piotrze, czy mnie kochasz? I Piotr odpowiada: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. I takie pytanie zadaje drugi raz. Piotrze, czy mnie kochasz? Piotr mówi: tak, Panie, Ty wiesz, że Cię kocham. I w końcu: Piotrze, czy mnie kochasz? I Piotr się zasmucił, bo przypomniał sobie, że uciekł od Jezusa, że się go zaparł. I dzisiaj teraz Pan Jezus ciebie pyta, każde dziecko, każdego rodzica, czy mnie kochasz? Czy mnie kochasz? Teraz nie chodzi, żebyśmy odpowiedzieli, odpowiedzieli szybko na to pytanie, ale tak jak Piotr przypomniał sobie, że się zaparł Jezusa, tak teraz my przypomnijmy sobie, co dzisiaj było takiego, że może się pokłóciliśmy, że się Panu Jezusowi nie podobało, że się Go zaparliśmy, może nie chciało nam się rano wstać, może się na kogoś obraziliśmy w szkole albo w przedszkolu, albo nie chcieliśmy czegoś zrobić, o co nas ktoś poprosił. To jest są takie nasze zaparcia się Pana Jezusa. Jak nie chce czynić dobra. Panie Jezu, przepraszamy Cię za każdą taką sytuację dzisiaj. Może trzeba dać teraz mamie i tacie buziaka, powiedzieć: mamo, tato, kocham Cię, przepraszam Cię, to zróbcie to proszę. Jeżeli macie taką sytuację, to zróbcie, żeby przeprosić mamę i tatę.
No i Pan Jezus pyta, czy mnie kochasz? Czy mnie kochasz? Skoro takie były dzisiaj rzeczy, że gdzieś byłem niegrzeczny, że coś powiedziałem nie takiego. Czy mnie kochasz? Zachęcam, żebyśmy teraz wszyscy w sercu albo głośno to Jezusowi powiedzieli. Panie, Ty wszystko wiesz, Ty wiesz, że Cię kocham. Panie, Ty wszystko wiesz. Ty wiesz, że Cię kocham. Wszystko wiesz. Wiesz, co dzisiaj było nie w porządku. I wiesz, że Cię kocham. Dziękuję Ci za to, Jezu. Dziękuję, że jesteś dobry i że kochasz mnie mocno i że pytasz mnie o tę miłość i że Ci dzisiaj mogę powiedzieć: Jezu, kocham Ciebie mocno. Kocham Ciebie mocno. Na zakończenie dnia właśnie tak Jezu chce do Ciebie powiedzieć. Kocham Ciebie mocno. Na koniec zmówimy modlitwę. Powiedzmy razem. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Błogosławię Wam na koniec dnia. Niech Was błogosławi dobry Bóg, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Pozdrawiam Was mocno, zachęcam, żebyście idąc spać jeszcze powiedzieli Jezusowi: Panie Jezu, kocham Cię mocno. Jutro modlimy się o dziewiętnastej z kościoła i modlitwa będzie dłuższa. Będzie cały zespół Mocni w Duchu i razem przez godzinę będziemy uwielbiali wspólnie Pana Jezusa w Wigilię Zesłania Ducha Świętego. Do zobaczenia. Mocno buziaki dla wszystkich. Pa, pa.